I to nie bokse, a właśnie zapasy ratują Artura Szpilkę. On z góry, pozycja półgardy.
Nie wiem, czy ktoś miał tak potężny narożnik w historii organizacji K S W, jak ma teraz Artur Szpilka. Tam jest Michał Materla, a obok niego Mamed Chalidow. Dwie legendy.
Jeszcze oczywiście Arbi Szamaew.
Duszenie przed ramieniem z góry, nie daje się na to złapać, jednak Errol Zimmerman próbuje wstać. Lewa ręka, ta potężna Szpilki, uderza w twarz Bone Crushera.
Idzie poduszenie trójkątne
A przychodzi do...
Co?
rękoma Artur Szpilka.
Co Artur Szpilka?
Koniec! Wow! Co za poddanie!
Artur, brazylijskie jiu-jitsu Szpilka!
The Pin Grappler!
Co za szaleństwo! Co to było?
No przecież to jest niepojęte, co zrobił! Wrócił z dalekiej podróży. Poszedł teraz jeszcze do narożnika rywala, do Arka Wrzoska.